I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait. Sometimes I think sitting on trains.
Czy to jest Michał Panasewicz? Nie wierzę!
Jo. Nie wierzę.
Jesteś ty?
Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name.
A España. Bienvenidos a España!
Ej, kurwa, nie nagrało się.
No nie!
<laughs> Nie. Nie wierzę w to. Mm.
Widać nas, widać nas!
Nie, no dobra, sorry.
Sticks and stones and weed and bombs. Running when we hit 'em. Lethal poison for the system.
Nie.
I was skulls and bones.
O.
Sticks and stones and weed and bombs. Running when we hit 'em. Lethal poison for the system.
Ocenka hiszpańskich tapas.
Czy ja muszę coś mówić? Czy ja muszę coś mówić? No pyszne jest, no pyszne, no po prostu. Ale jest bardzo...
No.
Yy, killer.
Like us. Hit me on my banner, prepaid wireless. We pack and deliver like U P S trucks. Already going hell, just pumping that gas.
La Casa de Papel Kraków, nie? Nie? Nie. Nie, ale te drzewa wyglądają tak zajebiście. Dawaj tędy. To jest zamek?
Piękny, taką
To jest napisane uwaga.
iść do... Robimy zdjęcie z Instagram.
Kurwa.
Michał Panasewicz, pierwszy udokumentowany gość. No. Cała, tu będzie cała ściana zapełniona.
Nie.
Patrz, pokaż naszą ścianę. Ja, ja, ja widzowie wam pokażę. Tutaj jest Gaba, tutaj są mieszkanki naszego mieszkania. Przepięknego. To jestem ja.
Ale Gabo, jakie... Kurwa, jak wy wyszłyście.
Slay, co nie? Slay as fuck.
W porównaniu do mnie to kurwa wiele lepiej.
Slay as fuck. Karola, ja i Paula.
No.
I tutaj jest pierwszy gość udokumentowany, bo jeszcze wcześniej był właściciel i fontanera, czyli hydraulik. Ale pierwszy udokumentowany to jest Michał Panasewicz.
<laughs> Skibidi.
Skibidi.
Boże.
Nie dam rady się k***a nie uśmiechać.
Outfit check mój.
No. Skibidi. Co? Zobaczcie, takie mamy wyjście z apartment.
Apartamentu Karoliny.
No, fajne, fajne. Jak, jak ja mam nie kochać życia? Jak ja mam nie kochać życia, kochani? Jakby dosłownie.
<laughs> A mogę okulary, bo mi słońce świeci.
Widzisz to? Czy ty to widzisz? Mm.
<laughs>
No, no po, pokaż to, pokaż to. Zobacz, widzicie to? Nie słońce, tam, te domy. I jak to wygląda? No, no jak ja kocham życie. No, bez kitu.
Okulary, bo ja się czuję dzisiaj.
Ale wiesz, jak zajebiście? Wiesz, jak to wygląda dobrze?
A pokażesz mi
No, to jest, to jest...
Case jest taki, uważaj na rowerzystów, bo oni są wszędzie.
No ja wiem o tym.
To jest park Santa Maria Luisa. Idziemy teraz na Plaza de España.
O Boże! Ale tu jest ładnie, co?
Ja wiem, ja tu mieszkam.
Jo! No. Czekaj, bo tu ładny kadr widzę.
Tylko mnie nie spierdol.
Trzymaj mnie. Taką? Podoba ci się?
Podoba mi się. Yo, patrzcie to.
Ej, może te mniejsze będą słodsze. Weź trochę do przodu.
No dawaj. G?
Ale to pachnie, omg.
Pomarańczowo?
No. Boże, ten zapach jest cudowny.
Yo. Którą?
Testing.
Tą? Najmniejszą?
Myślę, że mniejsza może być słodsza.
Bez kitu?
No.
Dobra, chodźmy na ławeczkę gdzieś. A tu ławeczek nie ma za bardzo. A one będą dobre. <laughs> Ale już widzę, że ona jest soczysta. Widzisz to? Patrz, pokaż to. Już widzisz? O Jezu, widzisz to? Ona płynie.
Tu w Hiszpanii.
Dobra. Mhm.
Gorzka?
Mhm.
Mówiłam. <laughs> Te pomarańcze, widzowie, nie są jadalne.
Mm. A ogólnie dobra. Jakby smakuje? Myślę, że tak realnie smakuje pomarańcza. Kurwa, cały się... <laughs> No właśnie.
<laughs> Patrzcie, widzowie.
Wytrę to w palmę.
Pomarańcze. Palma.
No.
Widzicie to, widzowie?
Way. Nie wierzę. Nie wierzę. Gdzie ja kurwa jestem?
Viene diciendo que dinero no te dio. Ponme la mano aquí, Catalina mía. Ponme la mano aquí, Catalina mía. Mira que me voy a morir.
O Boże, ale to będzie pyszne.
Dobra, wchodzimy tam. Ej, no mamy miejsce, co? Siądziemy najwyżej przy tym stoliczku. Patrz.
Wybierasz sobie, który, jaką chcesz bazę.
No. Okej.
I e, ogólnie zajebisty jest cheeseburger i bacon burger.
Okej.
E, I do tego dobierasz sobie, masz piętnaście, możesz maksymalnie piętnaście dodatków.
Dodatku?
Tak.
A jak?
Letusia.
¿Y qué?
Letuga.
Bebida.
E, si.
Patata fries, small.
Thank you.
Hello.
Gracias.
Idziemy na dwór? Może na podwórku?
Sorry.
Czy nie?
You have a channel.
Yeah.
Yeah, can you tell me?
Yeah. You like... <laughs> Yeah.
I, I was watching and
Yeah.
yeah, thank you.
Enjoy.
Ludzie się tak zagadują?
No.
Przez to, że masz kamerę?
No. Idziemy jeść.
Five Guys.
Boże, jak ja kocham kurwa życie. Kocham życie. Dobra. Orzeszki. <laughs> Jak orzeszka. Ale fajne. Za kratami tak trochę. Yo, ale to będzie dobre. To będzie pyszne. Orzeszki ziemne mi nawet smakują. Muszę być mega głodny.
Michał Panasewicz w Hiszpanii. Co się dzieje, widzowie? Taka sława? W takim miejscu?
Ej, bez przesady, bez przesady. To będzie najlepsze, przysięgam.
Dobra. Czekaj.
Ej, możemy się zamienić miejscami? Tam jest lepsze światło. <laughs> Przepraszam. Zobaczcie, bo wy, wy jeszcze tego nie widzicie, ale ja już to widzę. Spójrz, pokaż, pokaż. Kubek frytek. Chusteczki. Nie no, patrz jak to wygląda chamsko. To wygląda tak chamsko, że to się aż chce jeść. Który to jest mój, który to jest twój?
Um, ty masz większego?
Dobra, frytkę zjem. Nie no, ja już jestem... Gdzie jest sos? To jest majonez, nie?
Mhm.
No i znowu wychodzę na takiego, co wpierdala tylko takie rzeczy. Dobra, patrzcie, zobaczcie. Nie wiem, po co ja sałatę w sumie wziąłem. Patrz. Chryste, panie. Ale no zobacz, zobacz, pokaż jak to wygląda, widzisz to? Patrz jakie to jest chamskie. Koniec, koniec świata. Możesz wyłączyć. Idealne. Koniec. Pyszne, przepyszne.
Jeszcze raz, ocenka od zera do dziesięciu.
dziesięć. Ale tu jest ładnie, co?
To jest przepięknie.
No, jest ślicznie. Ale pachnie faktycznie.
I widzisz, wszyscy jedzą tapas.
I to jest tapas? Zaraz ci powiem dokładnie. Idealne, życie jest piękne. Czyż nie?
Lodowce otwarte.
No, ale one będą dobre.
Zamrożone.
A jest tu kafe?
Leży.
Mhm, mhm, mhm. Ja już wszystko rozumiem. Wszystko rozumiem.
Jam.
Jo, patrz to.
Mhm, mhm.
Mhm. O Jezu święty. Czy to będzie? Mmm, mhm, mhm.
Dobre. A ja to wszystko, ja to wszystko upierdolę.
Smaczne, co?
Mhm. Lepsze niż w Portugalii.
Tak?
Mhm.
Dobra, dobra, pa. No, idealne, co?
Ale na filozofii, na tym słonie.
O, Polimany.
Mi memoria ha conservado lo que se ha llevado el viento. Y yo estoy estancado en esos tiempos cuando tú me amabas y con gran fulgor sentía tus besos. Dime, quítame esta duda, ¿quién es esta extraña que se ha apoderado de tu ser? ¿Dónde está la amante loca que me erizaba la piel? Porque ya tú no me tocas como lo hacía esa mujer. Algo no anda bien. Escucha las palabras de Romeo.
Czemu to jest tak prześwietlone? Czekaj, stój.
No, strasznie prześwietlony.
O. Teraz już nie. Fajna? O, tak. Ale jesteśmy, czuję się jak vloger tak totalnie, co?
Jesteś vlogerem.
Jesteśmy vlogerami. Jaki kadr.
Najlepsza pina colada, jaką piłam w życiu.
Serio?
No.
Ja uwielbiam.
Spróbuj, jakie dobre. Mhm.
Nie.
Mhm.
Nie.
Mhm.
Ale jest naprawdę taka real, co?
Najlepsza pina colada.
Przepyszna, przepyszna. Proszę.
Chyba nachos pyszne. Zdrowie?
Dobra.
Double espresso.
Proszę zobaczyć. No pokaż to, zobacz, zobacz widzowie. Jak ty? To, to wszystko.
Widzowie, widzowie, nie mówcie tak.
Dzisiaj jest anty, anty, antysamorozwojowy odcinek dzisiaj.
Dzisiaj jest samoupotlenie.
Dzisiaj bardzo krótko. Krótko, czyli e, jak ja mam nie kochać życia.
Zdrowie.
Kurwa, Bober!
You're beautiful!
I am.